Witam i pozdrawiam z Ołtaszyna, dzielnicy w południowo-wschodniej części Wrocławia, która na przełomie ostatnich paru lat rozwinęła się dość znacząco i stała się praktycznie samowystarczalna. Jest tutaj szeroka oferta gastronomiczna, dużo punktów usługowych, szkoły, apteki, siłownie oraz bliska odległość do Bielan i do autostradowej obwodnicy Wrocławia.
You tell me you want to be the one,
Prezentowana dzisiaj inwestycja to Nefrytowa 77.
but I
Powstają tutaj 24 mieszkania oraz lokale usługowe.
just want to have fun.
Tak się składa, że wprowadziłam się na Ołtaszyn na początku tego roku i z moich okien mogę obserwować, jak powstają Wasze nowe mieszkania.
Tables have turned. Must be, must be.
Prace budowlane na Nefrytowej 77 idą pełną parą i domyślam się, że te mieszkania zejdą z rynku jak świeże bułeczki, dlatego nie zwlekajcie, umówcie się na spotkanie już dzisiaj. Plus Nieruchomości Wrocław, zapraszamy.
Sometimes it's oh so confusing that you seem so sure and I am just lost. I want to be free, to behave badly at any cost, at any cost. You tell me you want to be the one, but I just want to have fun. The tables have turned. Must be, must be something deserved, something deserved.
Przeprowadzki i remonty potrafią być stresujące, sama dobrze o tym wiem. Dlatego mam dla Was mały upominek. Do każdego mieszkania zakupionego w lutym dołączam pakiet 3 masaży Kobido. Pozwól sobie na odrobinę luksusu.
That you seem.